No dzień dobry.
Powiem, że e, kupiłem klucz do świec. Idę będę świece wykręcać.
Słuchajcie, właśnie jak człowiek...
I, i że Wojtek dał mnie dwieście pięćdziesiąt złotych na światło, mam, trzymam i znajdę pa...
A to pokaż, czy masz. Bo ja ci nie będę... Ja nie będę...
Proszę.
No dwieście widzę.
No. No i mam. Mam.
A dwieście czterdzieści światło.
To mam jeszcze swoje. Mam.
A to widzicie.
I pokazałem. Pokaż, pokaż na lajcie. Pokaż na, na kamerę swojej. Żeby ludzie wiedzieli, że ja nie rozpuściłem. Pokaż.
To proszę dać?
Co? Nie, ja, ja swoich rękach chcę pokazać.
A ja nie chcę, ja ciebie nie będę nagrywał.
To ja tylko pieniądze taką wyciągnę rękę. Taką rękę tylko.
A ja nie będę cię nagrywał. Na moim kanale nie będziesz już istniał.
No i ty na moim kanale nie będziesz.
No właśnie.
No. No. I pokazałem dla Wojtka, że mam dwieście pięćdziesiąt złotych, a pokażę, że klucz, że klucz kupiłem do świec.
Pokażę dwieście złotych.
Zaraz muszę tu znaleźć. O. To taki klucz jest, o. O, o. Taki klucz jest, o, o. Żeby wiedzieliście, o, że to jest klucz, klucz do świec, do wykręcania świec w każdym samochodzie. To jest bardzo dobry klucz, łamany i bez takiego klucza nie wykręcić świecy.
Właśnie temu niech ludzie sobie wyobrażają.
Nie wykręcić świecy z samochodu.
Wczoraj dałem pieniądze, miał dzisiaj pojechać zapłacić na pocztę światło i ogółem ma gdzieś to.
Zaraz wykręcę świecy, poczyszczę świecy, poczyszczę świecy.
Po prostu on nie będzie ode mnie wyłudzał pieniędzy żadnych.
Jak się uda odpalić Passata, Volkswagena, pojadę, znajdę fakturę i zajadę, zapłacę. I będzie zapłacone. To, a jak nie, to jutro podjadę autobusem, podjadę. Ale dzisiaj muszę zrobić Passata. Jeszcze przyjedzie Jacek, będziemy patrzeć, jak, co jakiego jest w tym samochodzie, co się stało się z samochodem. I muszę zrobić. Na razie.
No ty myślisz, że Jacek tobie da na resztę na światło. No, ode mnie wziąłeś na światło. Nie zapłacisz? Obetnął. Ja więcej za żadnych ci złotówki nie dam, ponieważ nie ma, nie będziesz ode mnie wyłudzał pieniędzy. Ponieważ ja muszę podatek płacić, wszystko muszę płacić, a ja nie mam pieniędzy. Ja lajtów nie robię, już nie będę robiłem. Powiedziałem ludziom, że nie będę robił już tutaj lajtów, ponieważ tu mi się nie opłaca. To, co mam, to moje są pieniądze, a nie Krzyśka Kononowicza. On powiedział, że on wszystko ode mnie zabierze, te pieniądze. To ciekawe, zobaczymy kiedy. Byłeś na policji, dawałeś listy?
To już mój interes, nie odpowiem na te pytanie, tylko byłem w sklepie. Na policji nie byłem.
No to było trzeba na policję. Powiedziałeś, że mnie chcesz usunąć z tego domu.
Ja nie głupi takie robić. Poszedłem do sklepu, kupiłem sobie jedzenie, kupiłem klucz do, świet- do wykręcania, bo po jednej stronie jest
No właśnie, za moje pieniądze. Sami widzicie, nie będzie długi film. No to ja nie jestem...
jedno e, wejście jest.
Ty mówisz, że ja jestem pasożyt, to ty jesteś ogółem pasożytem. Sobie ludzie niech sobie wyobrażają. Ja normalnie nagrywam. Chcę wam pokazać, jak jest naprawdę, a nie fałsz.
Jestem nie pasożytem, tylko normalnym człowiekiem, że, że kupuję takie rzeczy, które potrzebne dla mnie.
No na razie.
Nie wydaję na wódkę, na rozpuszczone.